Dzień dobry, Nexos Live. Jeżeli ktoś oglądał bajki w latach 90. i wczesnych 2000, to na pewno będzie kojarzył tą bajkę, która była zrobiona, była całkiem spoko była. No i została zrobiona gra, o dziwo, na licencji, która była dobra. Znaczy, nie jest jakaś super świetna, ale jest całkiem okej, jest spoko. Moi drodzy, Herkules, Disney Herkules. Jest to gierka, wydanie platynowe, moi drodzy, tego oryginalnego Herkulesa, który jest całkiem okej. Ja miałem kiedyś demówkę i grało się fajnie. Czekajcie, bo tutaj ta... Czekaj, co jest? Nie chcę się otworzyć, dobra. Och, te zawiasy działają aż za dobrze. Zobaczymy, jak ta gierka gdzieś tam działa. O nie, kurde, zaraz zarysuję sobie, kurde, płytę. Będzie dym. Płyta nie jest w jakimś super genialnym stanie, co prawda, ale jest okej. Zależy kto co tam, no nie jest, kurde, super idealna. Wkładamy, zobaczymy. To jest, moi drodzy, pierwszy raz, kiedy ja będę grał w tą grę w oryginalną wersję pełną. Znaczy, nie, że grałem wcześniej w nieoryginalną, tylko wcześniej grałem tylko i wyłącznie w demówkę. Miałem demo tej gry i autentycznie to jest pierwszy raz, kiedy odpalam pełną wersję tej gry. Jestem podekscytowany, jak to będzie wyglądać. Bo to jest niesamowite, jak po 20 latach jestem w stanie po raz pierwszy doświadczyć wielu z tych gier w pełni, bo wcześniej nie byłem w stanie, nie? <laughs> Tak jest, wczuwamy się w klimaty God of War'a, moi drodzy. Disney Interactive, oni robili naprawdę dobre gry. Wiem, że na przykład Potwory i Spółka były też bardzo fajną. Też poluję na tą gierkę. Potwory i Spółka, Monster Inc.
Eurocom Developments Limited Entertainment Software Games.
Okej. Coś to jakieś intro. O, jest! Kurde, jak zrobione ładnie, ty. Naprawdę spoko. Loading. Loading. Hercules! O kurde, jakie menu, patrzcie, przyniósł je. O kurde, czat, ale zajebiście, patrzcie, jakie tutaj laseczki nam ten. Jak one tutaj, kurde, tańczą. Mamy passwordy, optiony. Wow, kurde, let's fucking go, buba. Start game. Ej, zajebiste menu, bardzo fajne. Fajna muzyczka i fajnie zanimowane.
Nonsense. So let me just ask, is this kid gonna mess up my hostile takeover bid or what? What do you think?
To jest bezpośrednie z bajki.
Oh, no, you don't. We're not supposed to reveal the future.
Jeez, my fate is in your lovely hands.
Jezu, jeszcze pamiętam to.
Oh, all right.
To jest dosłownie wyciągnięte. Ja miałem...
In 18 years, size,
Ja tego... To, co tu oglądacie, to jest bezpośredni fragment z bajki.
still alive, ever so nice.
Ja miałem to na VHS-ie, moi drodzy. Ja miałem na VHS-ie, właśnie, to jest wyciągnięte bezpośrednio, nie?
Time to act will be at hand.
Najgorzej, że prawdopodobnie zaraz dostanę jakiegoś bana.
Stress bad.
Dobra, wiecie co, ja pominę tutaj, bo boję się, że kurde na YouTubie dostanę bana, sobie to nagrywam. Your basic DID. Damsel in distress. Okej, czyli to będzie pewnie samouczek, znając życie.
Zobaczymy. Ja miałem na VHS-ie, sami swoi. Ja na VHS-ie, moi drodzy, miałem Teletubisie, miałem Star Wars Phantom Menace, uwielbiałem oglądać. Miałem też, kurde, Mrówka Z? Mrówka Z, coś takiego. Jezu, dobra, let's go. Damy sobie trochę głośniej. Bardzo fajna muzyczka. Bardzo fajnie wyanimowana jest ta gierka. Widzicie, mamy tego naszego Herkulesa. I tak dalej. Zbieramy sobie jakieś monetki. I mamy Danny'ego DeVito, który wcielał się właśnie w tego, jak on tam się nazywał. Mamy te jakieś podstawowe ataki, gdzie nawalamy pięściami. Możemy również walić mieczem. I też mamy jeszcze jakieś takie zamachnięcie się, że tak to powiem. Let's go. GPC? On jest satyrem takim chyba, nie? O ile dobrze wiem. Dobra, to musimy pociachać te jakieś te. I teraz musimy tą panią, kurde, skasować. Dobra, ja pamiętam, że tutaj można było jakieś tam miecze, kurde, elektryczne zdobywać, jakąś Herkules kolę. Kola Herkulesowa. Czekajcie, bo tutaj, o ile dobrze... To pamiętam w demo było w sumie, o ile dobrze kojarzę. Okej, to się podnosi. Czy ja teraz mogę jeszcze jednego tu skasować? Czekajcie, tu jeszcze jednego skasujemy. Opa. Da radę jeszcze tu skoczyć? O nie, nie dam rady już skoczyć, kurde. O nie, a tam było H, kurde, u góry. Najgorzej. Dobra, nie dam rady, zrypałem już w zasadzie. Mówi się trudno, dobra. Tutaj kasujemy sobie to. Czy ja mogę ją... Je, pięściami ją. <laughs> Elegancko. Skasowałem. Prince of Persia, Piaski Czasu polecam na PlayStation 2. Prince of Persia. Ja grałem chyba w Warrior Within, o ile dobrze kojarzę. Ale nie grałem niestety w tamtego... Tą Prince of Persia. Ja chyba w dwie Prince of Persia tylko i wyłącznie grałem. Grałem w... Właśnie w tą co tego. Czekajcie, wiecie co? Jedną rzecz muszę zmienić na pewno. Bo gra jest bardzo jasno jednak. Jednak to musimy wyłączyć.
Rule number 95, kid. Concentrate.
Trochę zbyt jasno było. Okej, dobra, teraz będzie git. Teraz jest ta gra tak, jak powinna być. O. Jezu, ile ja muszę ją tu ciachać jeszcze. Grałem jeszcze w ogóle w taką Prince of Persia Piaski Czasu.
Rule number 96.
Dobra, skasowana.
Aim.
Jakby to była taka gra, że tam, że to było chyba na podstawie... Nie, nie. To była gra w 2000, nie wiem, chyba 10? Albo coś takiego. Tam można było cofać czas, spowalniać czas, atakować. Coś tam takiego. To był taki troszeczkę jakby taki reboot serii. Nie pamiętam, który to było dokładnie. Ała. Ja tu chyba mogę wejść na górę, o ile dobrze kojarzę. Ała, ty, no co jest, ty?
Rule number 95, kid. Concentrate.
Dobra. Dało radę tutaj, kurde, wejść?
No kurde, dobra, aha, dobra, to muszę wejść na tego. Wow, mamy E na ten. Piaski czasu są z 2003. Wiesz co? Któryś taki właśnie coś związane z tymi piaskami czasu, że tam jakieś potwory takie były, kurczę, nie wiem, czy kojarzycie mniej więcej. Akurat. Ała. Jak ten Prince of Persia? Nie, nie, to nie był Warrior Within. To był inny, to była taka bardziej nowoczesna gra, wyglądała trochę jak taki Assassin's Creed bardziej. Było też jakieś takie wspinanie się. W miarę no, nowa gierka, bym powiedział. Zapomniane piaski, tak jest. Forgotten Sands, tak jest. Zapomniane piaski. Nie, nie, to była taka ładna 3D grafika, nie? Ten Herkules ma o tyle fajnie, że to jest gra, która się aż tak nie starzeje, nie? Jest ten typ gier w sumie. No, come on, jeszcze te jeden. Ej, fajnie jest to naprawdę zrobione, ten Herkules tutaj. To trzeba przyznać. Naprawdę bardzo ładnie. O kurde. Dobra, let's go. Zapomniana seria. Ja się dobrze bawiłem w tę grę. Ja pamiętam, kiedyś ją kupiłem, bo chyba, nie wiem, gdzieś na Hyperze oglądałem jakiś materiał o niej. I ostatecznie się dobrze bawiłem. O, ale patrz, jakiego Herkulesa zdobyłem tutaj. Ja pamiętam, że tutaj się jakiegoś tego... Czekajcie, a i teraz... O, i teraz mam, patrzcie, mam elektryczny miecz. Hercule, to jest kola Herkulesowa. Hercule. A czekaj, tutaj jest mój save point, o ile dobrze wiem. Wiem, że był jakiś Minotaur, o ile dobrze kojarzę, ale gdzie to było, to ja powiem szczerze, nie wiem. Dobra, wskakujemy sobie tutaj. Jep! Patrzcie, jaki ja mogę tutaj promieniem. Fajne animacje zrobione są. Czekajcie, chyba w prawo można, w lewo, przepraszam, można było tu gdzieś skoczyć i coś zdobyć? Nie, jednak nie, jednak nie tutaj. Początek serii 3D Księcia Persji, potem była Dusza Wojownika, Dwa Trony i Zapomniane Piaski. Tak, tak, chyba to było to. Ja polecam Jak 2 albo Ratchet & Clank. Tak, Jacka 1, 2 mam akurat. Mam wszystkie części Ratcheta i Clanka. Metal Gear Solidów nie mam. Czat, czy Metal Gear Solid jest rzeczywiście tak dobrą grą, jak każdy o niej mówi? Tak swoją drogą? Kurde, co ja zrobiłem? Źle tego, bo tak każdy zachwala tę grę, a powiem szczerze, mi nigdy nie przyszło zagrać w nią i właśnie nie wiem, czy ona aż tak rzeczywiście dobra jest, jak mówią, Boże, ja tu zaraz zginę w tej grze. Sakram. No, nie jest tak dobra? Kurde, tu musi moim range weaponem, kurde, z tym szamanem dosłownie. Ała. Ja potrzebuję moje Hercoli. Hercule. A to jest Herculate, jak Powerade. Dobra. Jezu, co to kurde, jakieś szklane ptaki.
Au, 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 boli, boli, boli. Dobra, dobra, odsuwamy się. W sumie zaraz na misji treningowej wywalę się.
What are you doing?
Zagraj sam oceń.
Get your sword!
Chyba będę musiał tak zrobić. What are you doing? Get your sword. Jezu, tu jakieś rekiny są. Przyjemnie ta gierka wygląda. Muszę przyznać, że wygląda dobrze. Jest trochę taka... Może... Oh my god, co jest ty? Herculade. Jak Powerade.
Rein it in, rookie. You can get away with mistakes like those in the minor decathlons, but this is the big league.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. Opa! Nie, nie zjedzcie mnie. A mamy tutaj save pointa. O, tutaj można było tego. Jep, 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 rozwalamy to. Ja chyba muszę mocnym pierdzielnięciem. Tak jest, jedno wielkie mocne walnięcie musimy zrobić. Dino Crisis. Książę i tchórz. To jest zajebiste. Książę i tchórz. Ło kurde, ale wyskakują na mnie bączki jakieś. Co to było? Ty, ale ja bym jeszcze zagrał w Potwory i Spółka. Muszę sobie ogarnąć Potwory i Spółka. To było super, tam gdzie się straszyło te kurde dzieciaki i tak dalej. To była super giereczka. Dobra, dawaj mi te bączki. Ja nawet, kurczę, nie przypominam sobie tego samouczka aż takiego. No kurczę. Stój, śmieciu. Dobrze, trafiliśmy. Uff. Masz Spyro Enter the Dragonfly? Spyro Enter the Dragonfly był chyba grą na PlayStation 2, o ile dobrze kojarzę, nie? Nie, nie mam. Znaczy powiem wam tak, dla mnie herezją są wszystkie części Spyro, które nie są na PlayStation 1. Chodzi mi o to, że niestety, ale moim zdaniem na PlayStation 2 oni strasznie z kimś ścili, kurde, z tego. Kurde bela, masakra. Znaczy może zdobędę, znaczy mnie denerwuje styl graficzny, grafika, jak oni tam objęli, nie za bardzo mi się podoba. Dobra. Jak nie przeszkadza ci łamanie czwartej ściany, możesz spróbować Metal Gear Solid. Metal Gear Solid? A czemu łamanie czwartej ściany? Ale to jakąś, nie wiem, to zdobyłem jakąś... O, tam była Herkola. Oj, kurde, nie zdobyłem. A to co to jest? Uwaga. Wow, co to było? Co to jest? Jakieś kurcze machnięcie tym. No, łazimy na kamień. Let's go. Krok 2. Właśnie wiele jakby kolejnych części, jakby następnych części. Czekaj, a czy ja mogę tak...
Okej, dobra, tutaj macham jak pepega po prostu. I atakuję moby. Powiem szczerze, średnie takie. A czekaj, jak ja mam tutaj... Jak ja mam tutaj... Dobra. Jak ja mam tutaj przejść teraz? To jest pytanie. Double jumpa nie mam. Czekajcie. Okej, może coś tu jeszcze muszę zrobić w zasadzie. Teraz nie pamiętam. Kamień przepchaj. A kamienia muszę przepchać, tak? Aha, dobra. Tak jest, dobra, mam tutaj kamienia. Let's go, idziemy z kamieniem. Widzicie, kurde, już nie pamiętam po latach tego wszystkiego. Ale na szczęście jesteście na straży. Kochana gierka z dzieciństwa. Siemano, cześć, cześć, siemaneczkę, dzień dobry. Ogrywamy sobie właśnie, znaczy ogrywamy. Czekajcie, czy ja mogę go teraz zostawić? Dobra, zrzuciłem sobie na łeb. Ale żyję. Jednego bossa można może zabić jego wiek, jeśli odpowiednio długo poczekasz. Co ty gadasz? What the fuck? Jak to brzmi? Ale strasznie dużo ominąłem tych. Czekajcie, czy ja mogę tutaj wejść sobie... O Jezu, kurde, te ptaki przesrane. Dobra, czekajcie, ja tu muszę te ptaki porąbać. Come on, gincie. Come on, czy ja mogę teraz tutaj? Raz, dobra. Raz, dwa. Dobra. Łopa. Dolecę, doleciałem. Czy jeszcze dam radę do tego dolecieć? Tak jest, patrzcie, daję radę. Yeah, let's go. Uwaga. Ach. Gnojo ptaki, ty. No nie, kurde, ja pierdykam, fuck you. Nie podskoczyłem. <laughs> Kiedy kontra? Czy była kontra na PlayStation 1 albo 2? Herculade? Herculade. Dobra. No, come on. Nie chcę się przyczepić w zasadzie. Tanki. Takim odpowiednikiem tanków to było właśnie ten Wargames, co ostatnio grałem w sumie. To jest gier, gdzie nie wkurzasz się, że gra za trudna, tylko cutscenki za długie. Aha, na takiej zasadzie. Okej. Mówię, ja w Metal Gear Solida nigdy nie grałem, zawsze uważałem to za taką trochę dziwną grę. Ale może coś w tej grze jednak jest. Może jednak jest taka fajna, każdy jednak gdzieś tam zachwala. Strasznie długi ten samouczek, co nie? Ja sobie nie przypominam, żeby on tak długi był. Herculade. Jakieś tutaj kurde kozy?
No, co ty? Aha, dobra, i tutaj trzeba było, tak jest, bo tu trzeba było, patrzcie, przechodzić z planu na plan. Okej, to nawet to nie jest powiedziane w ten sposób. W sumie. Ha, ha! Jak jest taka ścieżka, to można chyba przejść chyba gdzieś tutaj, nie? Znaczy ja mogę tędy tu przejść? A, tu jest coś? Cutscenka, co trwa ponad godzinę i nie przesadzam. Godzinna cutscenka? Serio? Ja cię czajcie? To jest jak film w zasadzie oglądacie. Nawet nie jest głupie, czad bym powiedział. No nie powiedziałbym, że to głupie. Ło. Żyjemy, żyjemy. No nie powiedziałbym, że nawet to głupie jest, tylko takie wiecie. Czy grałem w Raymana? O, wiecie, w co bym chciał pograć? Jak już tak mówiliśmy o Raymanie. Muszę ogarnąć sobie Raymana tego 3D. W Raymana kiedyś grałem. Taki Rayman 3D. Który to był taki pierwszy 3D chyba na PlayStation 1 albo dwójkę? Właśnie nie wiem, czy to był jedynka albo dwójka, jak on się tam nazywał w sumie. Był naprawdę bardzo fajny. Rayman 2 i Rayman 3. Jakby ten taki z piratami, że tam na statku pirackim jesteś i musisz uciekać z tym twoim gościem, a później z klatek uwalniasz tych takich ludzików i ten overworld to jest tak, że jakby taką rzeką, jakby takim kanalikiem jesteś, coś takiego. To jest chyba Rayman 2 był, nie? Rayman 2. I to pamiętam, to grałem. Ja musiałem zagrać to. O dobra, bo to jest ten... Let's go! <laughs> Jej, walimy sobie te kurde do tego. Walimy sobie do mordy. <laughs> Raymany kozackie, które się skończyły na kurlikach. Na kurlikach chodzi ci, że kurliki te takie porąbane? Rayman 3 lepszy. Ja właśnie w tą dwójkę na pewno zagrał. Ciekaw jestem, jakie są ceny na PlayStation 1. Ja bym sobie ogarnął bardzo chętnie. Heroes Gauntlet. O kurde, co tu się dzieje? Jest jaka muzyczka tu jest. Fajnie, fajnie zrobione, bo to tak strasznie jak bajka, nie? Jak z bajki wszystko powyciągane. Bardzo dobrze jest ta gra zrobiona. O kurde! Co jest ty?
Whoa, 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 hold, hold.
Czekajcie.
He's got to do it on his own.
Dobra, czekajcie tutaj.
Come on, kid, concentrate.
Czy ja mogę biec szybciej i wolniej?
Hey!
Ała! Dobra, mogę biec wolniej albo szybciej. O kurde, co jest ty? Dobra, ty patrz, jakie efekty tu są w ogóle zrobione. Let's go. Czy ja mogę tak przyspieszyć? O nie, ominąłem tego, ha! Ała! Dobra, bierzemy Herkulejda i biegniemy dalej. Dobra, czekajcie. Nie! Kurde, ominąłem tej. Kurwa, co ja robię?
Wow, jak lecimy! Woo! Znowu ominąłem literkę. Dobra, w zasadzie lecę na razie na pałę. Kiedyś będę musiał przejść tą gierkę na pewno tak na całość. Ała, ale mnie pizło. A nie wiem, idziemy w lewo, w prawo. Nigdy w lewo. Kurde, nie, idę w lewo. <laughs> Prawie jak Hugo. Ej, trochę tak. Ty, ale w ogóle to było przerąbane z tym Hugo. Tam chyba są jakieś na YouTubie wywiady z ludźmi, którzy grali w Hugo.
All right, not bad, kid.
Generalnie, że lag był po prostu niesamowity, nie?
Not exactly what I had in mind, but not bad.
Ała, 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 ała. Że lag był niesamowity, znaczy z tego, co oni mówili, to im bliżej centrali się było, tym lepszy był oczywiście sygnał i tak dalej. Ale generalnie było tak, że ten lag był tak, tak niezwykły. Ała, masakra, to ja zaraz zginę. Siema, cześć, cześć Tysiaj. Siemaneczko. Że po prostu nie dało się grać, nie? Jak ktoś gdzieś tam kawałek dalej od centrali był. Że ponoć to było gdzieś hostowane właśnie, nie wiem, czy w Warszawie, czy gdzie to było ostatecznie. O kurde. Oh my god, ty, no ja zaraz przegram. A mam nadzieję, że to nie będzie się ruszać. Herkulejda byśmy jakiegoś sobie wypili. A tym razem idziemy w prawo, czat. A to było C od Herkulesa. Dobra, the fuck? Dobra, ale fart. To musimy przeskoczyć. Opa! Opa, Herkulejdzik. Herkulejd! O, dobra. Woda nie zabija, na szczęście aż tak. Na razie odzyskaliśmy sobie trochę życia. Rayman 2 na PS1 to 100 zł na Allegro. Na PC 5-7 zł kappa. Ale to na Steamie mówisz pewnie, nie? Jest gdzieś na Steamie dostępny, czy jak?
Rein it in, rookie. I can get away with mistakes like those in the minor decathlons, but this is the big leagues.
Ała. Come on! No nie, przegrałem, serio! Oh my god, tak blisko. Jest na Gogu. Na Gogu, rozumiem. Najgorzej. Znaczy, no mnie interesuje kolekcjonowanie na PlayStation 1, jeżeli nawet jest to jakiś tam koszt. No masakra, ty. Jeżeli jest to jakiś nawet koszt, to spoko, nie? Nie, to gra Ubisoftu. Ale na Gogu mówisz, że jest. Let's go, lecimy turbo sprintem.
All right, not bad, kid.
Nadrabiamy tutaj.
Not exactly what I had in mind, but not bad.
Not bad, kid. Ała. Ała! Ja pierdykam, wpadam we wszystko, co jest możliwe. Sterowanie jest tutaj niemożliwe w tej grze. Dobra, let's go. I teraz przyspieszamy. No serio, jeszcze mnie to walnęło? Beznadziejne. Chłop, co nie umie biec normalnie. Przerąbane jest to sterowanie. Jezu, patrzcie, jeszcze on jak we mnie celuje. Na Steam jest Rayman Legends i Origins. Okej, rozumiem. Rozumiem. Ale mnie tak interesuje jakby wersje fizyczne. No tutaj mamy tego. Ja wszystko omijam już, powiem szczerze, już lecę tylko. Łopa, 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 łopa. Łop, ała, kurde, to już mi się nie udało. Dobra, Herkulejda sobie weźmiemy. Herculade!
Dobra, uwaga i teraz... Ała, no nie, kurde. Takie przyspieszenie niezłe było. No i co, i ciul w bombki, nie? Lepiej kupić w wersji PS2, bo port na PS1 był cieniutki. A może PS2? Może rzeczywiście na PS2 to ogarnąć. Chociaż ciekawe, żeby mieć gry na obie platformy? To było nawet spoko. To fajne by było nawet, nie? W miasta zdarzają się targi staroci raz w miesiącu. Warto się wybrać. Może złapać jakieś ciekawe rzeczy. Znajomy 3DS złapał za 180 zł. Nieźle. Nieźle, nieźle. Dobra, moi drodzy, ja tutaj nagrywałem to na Nexos Live'a, więc jakby kończę tutaj nagrywanie. Zajebiste. Naprawdę zajebiście, bardzo, bardzo fajnie się bawiłem w tę gierkę. Zdecydowanie jest to pozycja, którą będę musiał kiedyś przejść jakby całą. <laughs> Pozdrawiam Nexos Live.